Hejka moi kochane kluseczki, tutaj ja, Klusek MSP i dzisiaj nagrywam dla was, czy noob znajdzie sobie chłopaka. A więc zaczynamy! Oczywiście ja już mam konto stworzone, oczywiście hasło to jak zawsze kluh123 przez samo H, więc konto jest do oddania, kto pierwszy ten lepszy. Nazywa się to R7 z Blue, więc wiem, bardzo kreatywna nazwa, no ale niech będzie i my teraz idziemy na czaty. Ale jeszcze przed tym dadzą nam oczywiście prezent, a więc my sobie go odbierzmy. Tutaj. Dziękuję. Sobie wybierzmy kolorki, na przykład takie różowy i czarny, choć czarny tu w ogóle nie pasuje, więc weźmy sobie też różowy drugi. Albo taki, albo... Ojeju, przepraszam bardzo, ponieważ mam uczulenie. No i tak naprawdę nic z tym nie zrobię. Jeszcze za drugi. O, tutaj jest ładna bluza. Ona jest taka fajna. Ojejciu, mi się ona strasznie podoba. Nie wiem, czemu zmieniam jej wszystkie kolory, no ale dobra, niech będzie. No i dobra, no i wiecie co? Ja się przebieram. A nie, bo ja mam długie spodnie, ale klapa. A chciałam sobie założyć podkolanówki, ale klapa. Trzeba będzie kupić krótkie spodenki. Przepraszam, że tak przedłużam, ale chcę ładnie wyglądać. XD. No i okej, teraz wybierzmy sobie jakieś najprostsze shorty, ale żeby były one ładne. Takie jakieś za minimum 300 zł, ponieważ nie mam więcej. A więc szukamy. Tu mamy za 350 takie. Lecz wątpię, żeby one były ładne. No ale możemy sprawdzić. Ale raczej nie, wątpię w to. Chyba że z Glitterce jakieś prześlę shorty. I to by mógł być lepszy pomysł, ale dobra, tam i tak więcej na to konto nie wejdę, tylko wy. A więc już tam, nieważne. Może coś takiego? Jeszcze takie dziwne i obcisłe i takie... Ble. Bardzo mi się takie spodenki nie podobają. Będę tu szukać wieki, a więc ja wam tą przy... Okej, znalazłam na piątej stronie za 300, coś takiego. No i chyba coś takiego wezmę. No bo co my zrobimy? A więc wybieramy sobie nasz kolorek różowiutki. No i to bierzemy. No bo to raczej chyba najlepiej wygląda.
Okej, kupujemy. No i już lecimy sobie tylko ubrać podkolanówki. No i lecimy na czaty. Okej, już jesteśmy na skate parku, ponieważ musimy sobie znaleźć takiego, wiecie, takiego chłopaka, wiecie, takiego bad boya i w ogóle. Żeby on był taki, bronił nas i w ogóle taki fajny. A więc przeszliśmy na Tokyo Skate, bo w Tokio to są zawsze, wiecie, ci chińscy, to oni mają takie dziwne, skośne oczy. No ale dobra, mniejsza z tym. A więc czekamy, jakiś pierwszy chłopak, który nam się wyświetli, możemy go zapytać, chyba że to będzie jakiś łysy murzyn, nic nie mam do murzynów, ale no sami przyznajcie. Ajajajajajaj. O, tu jest jakiś. Toby i Tobi 0034. A więc bardzo ciekawy nick, naprawdę. Ciekawe. A więc dobra, my sobie do niego napiszemy. Czy hejka mały, może nie, no może nie mały, może przystojniaku. Tak będzie, wiecie, idealnie. Idealnie napisane. Zaczekajcie, bo mi się coś tnie. Wow, tu dziewczyna cała ma dripy, o lol. Ja też chcę. Też chcę. Hejka, napiszemy do niego ze 3, żeby było tak, wiecie, że się znam na MSP i w ogóle. On nie zmienił nam. Przystojniaku. No i jeszcze musimy mu serduszko napisać. Wiecie, tutaj <clears throat> takie, to będzie tu i tu i trzy. To będzie tak, wiecie, romantycznie, takie o wow. Ale romantik w ogóle super. XD. No ale dobrze, no do jednego już napisaliśmy. Zobaczymy, czy nam odpisze. No napiszcie, głupie zacinki. Okej, na tamtym skejcie nic nie robili ludzie, więc przejdziemy sobie na Platyna Skate. Ale tutaj na razie nie widzę jakichś ładnych chłopaków. Widzę tylko jakąś... O, dobra, ciekawe kto to napisał. Może jakiś bad boy, ale by było fajnie. Co ja robię ze swoim życiem? Błagam, powiedzcie mi. Tam znowu nie było chłopaków i znowu przechodzimy na inny skate. Gdzie nasz DJ Grzybek tam pisało? Bardzo ciekawe. No ciekawe, gdzie wasz DJ Grzybek, bo ja nie wiem, mogę ja być DJ-em Grzybek. Tu w ogóle jakiś marshmallow. W ogóle, a to jest chłopak chyba, to my do niego już piszemy. Wiecie, tak super. O, no szybciej. Okej, napisaliśmy do pewnej tej osóbki. Już.
Ojej, przepraszam. Przepraszam bardzo, bardzo, ale osóbka pewnie do mnie dzwoniła i biały kotek, no dobrze, no przyjmijmy ciebie. Bubek również cię przyjmijmy. O, tutaj Golden Boy 2013. No, kliknijmy sobie Golden Boya. Może nas zaprosi do serduszka, panie Golden Boyu. Okej, piszemy sobie do Bubek 31, więc ja już go zapisuję i dam mu autograf. Oczywiście musimy napisać serduszko, że nam się podoba. Boże, jakie lagi. XD. I teraz do niego napiszemy. Weź się pisz, mój durny telefonie. Okej, i teraz napiszemy mu masz girl. Zobaczymy, czy nam odpisze. Miejmy nadzieję. O, że tak. Nie. Dobrze, to napiszmy. O, i jeszcze płaczę, no to dobrze. A chcesz mieć? I jeszcze taki znak zapytania. Dobra, i zobaczymy, czy nam odpowie. W ogóle chyba źle powinnam po przecinku dopiero napisać ten znak zapytania, ale dobra, tam mniejsza z tym. Ajajajajajajajaj. Może. No. To git. A ja mogę nią być. Gitary. Coś mój telefon zwalił, więc ja zaraz do was wracam. Okej, teraz mój telefon to kompletnie zwalił. Więc ja zaraz do was wrócę jeszcze raz. Okej, moi kochani, spytamy się tego gostka, czy chce być z nami. No i będziemy chyba kończyć ten odcineczek, bo trwa już 8, prawie 9 minut. Więc ja wam tutaj wszystko poprzecinam, jak będziecie ładować i zaraz do was wracam. Wiecie co, moi kochani, okazało się, że mój telefon kompletnie się zwalił. I ma on 5%, więc ja myślę, że kończymy ten odcinek. Tam chyba chłopak zapytał się nas, czy będziemy jego dziewczyną, no i się udało. Czyli jak widzicie, da się to zrobić.
Jeśli będziecie chcieli, możemy nagrać jeszcze raz taki odcineczek, aby wszystko to zrobić wyraźniej, jak mój telefon nie będzie miał lagów. A więc ja dziękuję Wam. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, jeśli Wam się spodobało. Pamiętajcie o czerwonym przycisku, a jeśli jesteście tak mili, to zadzędzolcie dzwoneczkiem. I ja Wam dziękuję za oglądanie i pa pa!